Dzień dobry, Adam Bikowski, ufis.pl. Jak podpisać plik XML podpisem elektronicznym? Przypomnę, że jesteśmy partnerem Eurocertu, wystawiamy podpisy elektroniczne w chwilę, w 15 minut na jedną osobę, mniej więcej. Klient wychodzący od nas ma już gotowy, działający podpis elektroniczny, którym może już zacząć podpisywać różne pliki. Mimo wszystko, pomimo krótkiego szkolenia, które u nas odbywa, czasami pada pytanie, czy ja to będę potrafił zrobić w domu, dlatego że też nagrywam ten film. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na stronę Eurocertu. Klikamy w zakładkę oprogramowanie. Mamy do pobrania dwa pliki. Pierwszy Smart Security Interface oraz SecureDoc, drugi plik. Pobieramy, instalujemy na domyślnych ustawieniach. Wtedy na pulpicie pojawią nam się takie oto ikony. Smart Security Interface i SecureDoc. Pierwszy jest to ten program, służy nam do zmiany PIN-u tokena, odblokowania PIN-u tokena, zmienienia SOPIN-u, czyli tak zwanego tak jakby puku, który używamy w telefonach. Jest to też taki odblokowujący PIN. Możemy zarejestrować podpis w systemie. Jeżeli będziemy używać na przykład podpisu przez przeglądarkę internetową, wtedy musimy nasz podpis zarejestrować jednorazowo w danym systemie, w każdym systemie, w którym będziemy dokonywać podpisów. Natomiast jeżeli chcemy podpisać plik, otwieramy program SecureDoc, jest to ten program. Mamy do wyboru dwa formaty podpisu. Tak jak widzimy, ten służy tylko do PDF-ów, ten służy do każdego rodzaju plików. Zazwyczaj używamy typu podpisu zewnętrznego. To właściwie jaki typ podpisu, to powinna nam osoba, która daje nam ten plik do podpisu, wytłumaczyć, jaki to ma być typ podpisu. Zazwyczaj podpisujemy właśnie w formacie XAdES pod typem podpisu zewnętrznym. Dodajemy plik do podpisu XML. Możemy dodać wiele plików od razu, dodać cały katalog plików, jeżeli mamy więcej do podpisu i podpisujemy pliki. Wybieramy nasz certyfikat. OK. Program pyta nas się o PIN. Wpisujemy nasz PIN, który mamy podany lub który zmieniliśmy, podany na kopercie, którą od Państwo otrzymali. Klikamy PIN niezgodny. No, pomyliłem się.
Wyskoczył nam komunikat, zakończono proces podpisywania dokumentów. Klikamy OK. Plik został podpisany. Co nam się zmieniło? Obok pliku, który mieliśmy na pulpicie, powinien się nam pojawić drugi o takiej samej nazwie, tylko z rozszerzeniem XAdES. Jest to plik z naszym certyfikatem. Jeżeli chcemy się upewnić, że plik został dobrze podpisany, możemy jeszcze go zweryfikować. W zakładce weryfikowanie tutaj dodajemy plik do zweryfikacji. Weryfikuj, klikamy zweryfikuj plik. Czekamy chwilę, aż system połączy się z serwerami. Musimy mieć oczywiście dostęp do internetu. Poprawnie zweryfikowany. Klikniemy raport, otrzymamy raport, w którym jest to wszystko nam wydrukowane, jaki to jest podpis, kto podpisał plik i tak dalej. To wszystko. Dziękuję bardzo.